W Sosnowcu na ulicy Piotrkowskiej, tuż po wjeździe do miasta od strony Będzina, od ulicy Sieleckiej w Będzinie, mamy przejazd kolejowy, a w zasadzie można by powiedzieć nieczynny przejazd kolejowy, czy też przejazd przez torowisko kolejowe, oznakowany w taki właśnie sposób jako przejazd kolejowy bez zapór. I nie jest to, moi drodzy, w żaden sposób absurd, że takie oznakowanie jest, ponieważ przejazdy przez jezdnie czy pozostałości po tych przejazdach mają być oznakowane. I tutaj organizator ruchu, jak wielu innych, doszedł do wniosku, że normalnie oznakuje to jako przejazd przez torowisko. Tory w jezdni są, więc prawidłowo przejazd jest oznakowany. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że pod tym względem organizatorzy ruchu podchodzą do tego typu nieczynnych przejazdów bardzo różnie. Bo zobaczmy choćby to właśnie przedłużenie, czy kontynuację ulicy Piotrkowskiej, czyli ulicę Sielecką w Będzinie. Tutaj również są dwa nieczynne przejazdy przez torowisko. I popatrzmy, jak one są oznaczone. Pierwszy z tych przejazdów to jest tak naprawdę znak inne niebezpieczeństwo oraz jakaś tabliczka z parowozem. A do tego jeszcze poprzeczne uszkodzenie jezdni, więc jak widać tutaj kompletnie inaczej aniżeli w Sosnowcu oznakowano przejazd. No ale ten przynajmniej oznakowano, bo drugi przejazd w ciągu ulicy Sieleckiej już oznakowany nie jest czymkolwiek. On po prostu jest. Ale znaków, że będziemy przejeżdżać przez torowisko, już tutaj żadnych nie ma.